Ja znowu w Empiku, ale tym razem nie na przegląd. <laughs> Przyjechałam po odbiór mojego zamówienia, ale przypomniałam sobie, że dawno nie robiłam przeglądu gazet z dodatkami kosmetycznymi, także tak na szybko sobie zobaczymy, co? A tu jest akurat z książką, to nie. Super kosmetyk 14,99. Okej, jakiś serum nawilżająco, rozświetlające. Znacie ten produkt? Dobra, patrzymy dalej. Tylko 14,99, czyli się opłaca, nie? O, tutaj cóż to? Tonik do twarzy. Książka, książka. I tutaj coś mamy. Wysokie obcasy. Co to jest? Soraya. Co to? Jakiś podkład naturalny. Okej, a cena? Nie widzę. Gdzie to jest cena? Jejku, nie widzę. To wam napiszę jak coś. Wysokie obcasy. Tylko są te podkłady? Czy jeszcze coś? Tak, pewnie różne odcienie. Ten jest akurat naturalny. Okej. Jeszcze wysokie obcasy. Ale nie, tutaj nic nie mamy. Czemu to się nie chce włożyć? Dobra, nie wejdzie. Jest coś jeszcze? Dobra, idziemy do... Aha, tutaj jeszcze. Ach, się zaczepiłam. O coś tak zaczepiłam. Claudio. Aha, to są te wianek. One dosyć często są w gazetach. Jako dodatek 9,99. Albo... Tylko nie widzę, jakiś tonik do włosów. Znacie pozycję? Również niecała dyszka. Tutaj książka, tu Soraya. Aha, jeszcze jakaś próbka tutaj w ogóle jest. Nie, to jest oczyszczająca maska na tkaninie. Delikatny peeling. 12,99. A tu jest napisane, no dobra. A, to są te podkłady, ale ja nie doczytam. Najwyżej później tutaj wam napiszę, jak będę montować. Póki co nic nie widzę, nic, nic. Okej, dobra, idziemy jeszcze dalej zobaczyć. No i chyba to by było na tyle, bo tu już się zaczyna się społeczno-polityczny dział i gospodarka, to może nie? <laughs> Pamiętajcie o promce 1+1 gratis, minus 70, minus 50%, przegląd z Empiku na kanale. Dobra, to tyle. To jedę teraz sobie odebrać moje zamówienie i jeszcze gdzieś się połączymy, tak żeby z 10 minutek nam wyszło. Dobra, idziemy. Tak? Tak. A jeszcze Dobra, idziemy. Troszeczkę się zdziwiłam, zobaczcie, dostałam zamówienie niezapakowane, tak po prostu. Zdjęte z półki. Ale to są właśnie te pozycje, o których Wam mówiłam, że wpadły mi w oko w Rossmannie, z tym, że w Rossmannie każda pozycja 44 zł chyba. No tutaj w Empiku o połowę taniej zapłaciłam. Także jestem mega podjarana, będę miała <laughs> noc z głowy. O, i to jest właśnie moja bezsenność. Może za dużo przy książce siedzę. Dobra. Łączymy się za chwilę. Przyszłam jeszcze na chwilę do Rossmanna, tak na sekundkę, po moją hennę jednoskładnikową. Tak wiecie, na szybko, mega ekstra polecam. Teraz jest fajna promka, 16,99 z 22. A nawiasem mówiąc, przegląd z Rossmanna na kanale, także jak macie chwilkę, to wpadajcie. A teraz, gdzie nogi poniosą, <laughs> idziemy gdzieś dalej. Zaniosłam moje książki do auta, żeby mieć wolne ręce. I tak sobie przejdziemy po tej galerii, zobaczymy jakieś wyprzedaże, no nie? Także chodźcie. Jest SUPERPHARM. Tutaj mają fajne koszyki, zawsze taka stała pozycja, minus 70%, to chodźcie sobie zobaczymy, co fajnego jest. A nawet minus 70 i minus 80. Także no ekstra, co? Zobaczymy sobie. Dermika, jakiś kremik. Tutaj żel do mycia rąk. To wszystko jest z krótką datą, no nie? Ale jest tych produktów tutaj. Żel do mycia ciała z aloe, co? Hydrolatem aloesowym, okej. Tutaj. Dobra, nie doczytam, za małe literki. Jakaś maska, peel off, 8,50. 2 w jednym. Co to jest? Szampon, żel dla dzieci, okej. Wcierka do skóry i włosów. Nigdy nic nie wcierałam, tak polecacie coś? Ale może powinnam zainteresować się jakimś produktem. Piszcie jak coś. No ciekawe. Tutaj ten wianek. Te produkty często są w gazetkach. Tak jak mówiłam przed momentem, jak byliśmy w Empiku. Aloesowy żel oczyszczający. O, to może być fajne.
Ale nie miałam tego. Okej, a to co to? Takie ładne pudełeczko. 94% składniki naturalne. Okej. Ale co to jest? Zaraz zobaczymy. Nie doczytam. Ale jak będę montować, to wam tutaj napiszę. Dobra. Intensywna kuracja przeciw rozstępom. O. Minus 70%. 20,39. Dobra, to coś. A to? Miękkie włosie. Szczoteczki. Aha, tak, bambusowa szczoteczka. Do zębów 19,99. Jakieś pasty. 16,99 szczoteczka. 4,99. I ziaja Intima. Ziajkę lubię, ale mgiełki do twarzy. Mega. Polecam. 15. Żel do mycia brody i twarzy. Coś dla panów, proszę. Panowie, wypowiedzcie się. 200 ml. 15 zł. No okej. I co to są jakieś maseczki? Tak, ale nie miałam jeszcze z takim otwieraniem. Miałyście? <laughs> Fajne. Kule. 14. Produkt uszkodzony, nie na krótkiej dacie, po prostu opakowanie w sensie, nie? Dwa kolory do wyboru. No fajne rzeczy. Można sobie zawsze coś zabrać, przetestować, no nie? Za nieduże pieniądze. Zaglądacie do tych koszy? Piszcie jak coś. O, fajna oferta szamponów Batiste 19,99. Jakie to są jeszcze? Ach, czekajcie, pociągnę rękawa. No mega się opłaca. Dobra, idziemy gdzieś dalej. Jest tutaj jeszcze H&M i Sinsay, także tak sobie na szybko przejdziemy, co? Zobaczymy. Na pewno są mocne wyprzedaże, ale co na żywo, to na żywo, nie? <laughs> Myślę o tych wyprzedażach online. Dobra. O, tam, tam, tam. <laughs> Jest nasz cel. Dobra, zaraz się łączymy. Akurat wlazłam w sekcję dla panów. Tak, dla panów, także dobra, za chwilę. Albo chodźcie na dodatki, co? Chodźcie na dodatki, tak, idziemy na dodatki. Czyli wyprzedaż już się mocno zmniejszyła. Jak ostatnio byłam tak przelotem, to był tutaj cały ten kącik, a tutaj teraz tylko coś takiego.
Okej. Dobra, to może jednak nie. <laughs> Może jednak chodź na dodatki. To jakieś kurtki, płaszczyki. Zobaczymy te z krateczką, tak z ciekawości. Ile teraz to cenowo? 89 zł. Już bardziej ta mi się podoba, 64. Tylko nie ten kolor. Mamy paski, paseczki 24,9. Nie, to opaska <laughs> na głowie dzianinowa. Dobra, już chciałam powiedzieć, że takie tanie. Po ile te paski? 34, 29. Ale tu głośno muzyka gra. Te są ładne. Bardzo ładne. 39. 39. Który już taki fajny? O, tutaj takie potrójne. 44. No ale dzisiaj miało być po taniości. Także co, może Sinsay jeszcze? To jakie fajne. <laughs> Z serduchem. Ile to? 49. Ach, te torebeczki są mega ekstra. Gdyby nie to, że jest srebrna, to już bym ją brała. 54 zł. Bardzo mi się podobają, co myślicie? Są jakieś jeszcze inne kolory? To też jest fajne. 4 dyszki, ale już je kiedyś chyba pokazywałam. Tak mi się kojarzy. To jakie proszę? <laughs> Uśmiech proszę. Dobra. 4 dyszki, 4 dyszki. 24. Co tu jeszcze? No a to może nie? Chodźcie z tej strony. Mam te mega fajne. A jest jakaś cena zmieniona teraz? Bo to chyba na wyprzedaży jest, no nie? Chyba tak. 6 dyszek, serio? Ja dałam grubo ponad stówę. Także dziewczyny, jak chorowałyście na te buty, <laughs> to można jeszcze kupić. Dobra, tutaj 5 dyszek, aha, czyli 169. Tu są te wszystkie jeszcze wyprzedaże ze 149. No okej. O, tu coś jest ładnego. Jaki ładny kolorek. Fajny obcasik, no nie? A cena? 59. Nie. O połowę przecenione. 349, czyli połowa tej kwoty. I jeszcze taki. O, ładne. Ładne, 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 ładne. <laughs> Wiosna, słuchajcie. Pomarańcz, zieleń, a podobno róż najbardziej będzie modny w tym sezonie. No ciekawe. Te też są fajne, ale ile to? 59. Co myślicie? Fajno.
Taka do ręki. O, dobra. Chciałam powiedzieć, że taka do ręki, ale słuchajcie, jest granat. O ja chyba ją wezmę. Mega. Mega mi się podoba. Ciekawe, czy są jeszcze jakieś inne kolory. Ile to? 89. Dobra, zaraz się rozłączę i sobie ją przymierzę. Fajna, co? Co myślicie? Piszcie. Ale ja wiem, niebieska, nic nie mam takiego, ale to nie musi być, ale w ogóle nie lubię takiego koloru, ale może. Dobra. Nie, bo srebrna nie. Mam teraz dylemat, dziewczyny. To też jest fajne, taka krateczka na takim... Ile ta krateczka? 99. Te czapeczki. To jest na bank na promce. Nie, 39. Dobra, idziemy do Sinsaya, co? Ja sobie już tylko zobaczę tą torebkę. No i teraz nie wiem, ta czy ta? Która fajniejsza? O ja. Gdzie ja w takiej srebrnej wyjdę? No nie. <laughs> Dobra, zaraz się z wami łączę.